Jesteśmy w miejscowości Rogoźnica, Kolonia 15, Autonomia Ostoja. Od dzisiaj jest objęta ochroną Kancelarii Prawomocny i Narodowego Sądu Arbitrażowego w Szczecinie. Każde naruszenie zakazu wstępu, tak jak tu jest napisane, będzie skutkować procesem przed Sądem Narodowym w Szczecinie i dotkliwą karą finansową. Dotyczy to wszystkich, bez względu kto by tutaj naruszył ten teren, czy to będzie policjant, burmistrz, wójt, czy ktokolwiek, poniesie karę finansową. Nasi komornicy ściągną z nich te pieniądze. Dziękuję uprzejmie. Miejscowość Rogoźnica. Dojeżdżamy do Autonomii Ostoja, która od dzisiaj zostaje objęta ochroną Kancelarii Prawomocny, czyli od 7 września 2024. Musimy znaleźć Ireneusza, gdzie on tutaj jest.
Dzień dobry. O, ja się nie ubrałem, czekaj, jeszcze nie nagrywaj, powitaj.
Dzień dobry.
Dobra, zaraz wyciągnę kotłownicę i będziemy kopać, montować.
Dobra.
Dzień dobry.
Czekaj, czekaj, postawię. Sekundę, czekaj. Muszę wziąć z drugiej strony.
To połóż tak, na płasko.
A może i na płasko.
A, i worek. O, tu od środka liczę. Było na szerokość łopaty było.
A, no to tu, bo.
Tu jest środek. Szczerze starczy.
Tak.
Starczy. Dobra, jeszcze tutaj. Dobrze by było włożyć i wkręcić. Mało.
Już? No witam Państwa serdecznie. Jestem Ireneusz Zbigniew z rodu Juchymiuków, z Podlasia, konkretnie Rogoźnica, Kolonia. Założyłem autonomię w tym roku, żeby wyjść z tego nieludzkiego systemu niewolniczego, który oczywiście zniszczył mnie 18 lat temu już. Autonomia nazywa się Ostoja. Teren jest chroniony przez Kancelarię Prawomocy w Szczecinie. Nikt tutaj nie może wchodzić z tych tak zwanych, z tego systemu, z tych tak zwanych urzędników. Oczywiście może, ale za moim pozwoleniem, ale on przeważnie wchodzą bez pozwolenia, więc ta tablica stoi. Dzisiaj postawiona jest 7 września 2024 roku. Także proszę Państwa, żebyście robili autonomię, wstawiali takie tablice, żeby was nie niszczyli ten hazarski system niewolniczy, który w tej chwili jest i niszczy nas wszystkich Polaków. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie, co będą oglądać.
Masojsko-chazarskie.